Nazywam się Klara Nowicka. Mam trzydzieści trzy lata i przez większość mojego życia próbowałam uwierzyć, że jestem częścią mojej rodziny. Że jestem kochana, akceptowana i że należę do tego domu, w którym się wychowałam. Ale tego dnia, tego dnia dowiedziałam się, że to wszystko było tylko iluzją. Siedzieliśmy w salonie. Cichy, duszny wieczór, okna przymknięte, zapach starego drewna i lawendy unoszący się w powietrzu. Ojciec trzymał filiżankę herbaty, jakby to była zwykła rozmowa. Bez emocji. Patrzył na mnie chłodnym wzrokiem, jakby już dawno podjął decyzję. Nie jesteś moją prawdziwą córką, Klaro, powiedział cicho, niemal z obojętnością. Słowa rozbrzmiały w mojej głowie jak dzwon pogrzebowy. Zaniemówiłam. Serce zaczęło bić szybciej, a moje ręce mimowolnie zadrżały. Czy dobrze usłyszałam? Czy naprawdę to powiedział? Wychowałam się z nim. Po śmierci mamy, kiedy miałam siedem lat, ojciec niemal natychmiast związał się z Haliną, kobietą twardą, praktyczną, pozbawioną czułości. Z czasem wprowadziła się do nas ze swoim synem z pierwszego małżeństwa. I wtedy zaczęła się cisza. Nie była to przemoc fizyczna. To był chłód. Obojętność. Traktowali mnie jak powietrze. Moje potrzeby były ignorowane. Ubrania dostawałam po kuzynce. Święta spędzałam przy stole, przy którym byłam jak gość, nie jak córka. Ojciec, jakby nieświadomy wszystkiego, skupiał się tylko na Halinie i jej dziecku. Przez lata próbowałam zasłużyć na jego uwagę. Byłam dobrą uczennicą, nigdy nie sprawiałam problemów, pomagałam w domu. Marzyłam, że pewnego dnia powie, jestem z ciebie dumny. Ale te słowa nigdy nie padły. Aż do tego wieczoru. Kiedy wspomniałam o majątku po babci, jego matce, która niedawno zmarła, ojciec spochmurniał. Wiesz, Klaro, nie chcę, żebyś robiła sobie nadzieję. To wszystko należy się rodzinie. A ja? Zapytałam spokojnie, choć w środku aż krzyczałam. Wtedy właśnie to powiedział. Nie jesteś moją prawdziwą córką. Chciałam wierzyć, że to pomyłka. Że może źle zrozumiał. Ale on powtórzył to jeszcze raz, wyraźnie. I wtedy już nie miałam wątpliwości. Siedziałam przez chwilę w milczeniu. Łzy cisnęły mi się do oczu, ale powstrzymałam je. Nie chciałam dać mu tej satysfakcji. Skoro tak uważasz, powiedziałam spokojnie, czy mógłbyś to napisać? Na papierze. Spojrzał na mnie zaskoczony, ale bez wahania sięgnął po długopis i kawałek papieru. W kilku zdaniach napisał, że nie uznaje mnie za swoją córkę, że nie łączy nas więź biologiczna ani prawna. I podpisał się. Zrobił to z uśmiechem.
Myślał, że mnie uciszył. Że raz na zawsze mnie wykreślił z historii tej rodziny. Nie miał pojęcia, co właśnie zrobił. Bo tego samego wieczoru, pełna łez i bólu, sięgnęłam po starą kopertę, którą babcia zostawiła mi kilka tygodni przed śmiercią. Kopertę, której nigdy wcześniej nie otworzyłam. W środku był list. I numer telefonu do adwokata. Tamtego wieczoru długo siedziałam w swoim pokoju. Kartka z podpisem ojca leżała na moim biurku, a ja nie mogłam oderwać od niej wzroku. Zdania, które na niej widniały, były tak chłodne, jakby pisał je obcy człowiek. Właśnie tak się czułam, jakby człowiek, który mnie wychował, właśnie udowodnił, że nigdy naprawdę nie chciał być moim ojcem. Ale było coś jeszcze. Koperta. Biała, niepozorna, z nazwiskiem wypisanym ręką mojej babci, dla Clary, tylko otworzyć po mojej śmierci. Zawsze nosiłam ją w szkatułce w komodzie, niemal o niej zapomniałam. Dziś jednak coś kazało mi po nią sięgnąć. Ręce mi się trzęsły, gdy rozrywałam papier. W środku był list, długi, ręcznie pisany. Poczułam znajomy zapach lawendy, który zawsze unosił się w jej mieszkaniu. Moja kochana Klaro. Jeśli czytasz ten list, znaczy, że już mnie nie ma. Nie płacz, dziecko. Ja nigdy nie bałam się śmierci. Bałam się jedynie tego, że zostaniesz sama. Dlatego piszę te słowa. Wiem, że mój syn nie był dobrym ojcem. Wiem, że odkąd twoja mama odeszła, ty nigdy nie zaznałaś w tym domu prawdziwego ciepła. Widziałam, jak Halina cię traktuje. I widziałam, jak mój syn na to pozwala. Nie chcę, byś myślała, że jesteś nic nie warta. Bo jesteś. Jesteś najmądrzejszą, najbardziej wrażliwą dziewczyną, jaką znam. I jesteś moją wnuczką. Niezależnie od tego, co twój ojciec powie, ty jesteś moja. Zostawiłam dla ciebie coś więcej niż ten list. Skontaktuj się z mecenasem Romanem Kubiakiem z kancelarii przy ulicy Szklanej dwanaście, on wszystko ci wyjaśni. Z miłością. Babcia Aniela. Z trudem powstrzymałam łzy. Słowa babci trafiły prosto w serce. To była pierwsza osoba, która dostrzegała we mnie człowieka. Nie jako obowiązek, nie jako problem, ale jako rodzinę. Wzięłam telefon, długo patrzyłam na ekran, zanim wpisałam numer. Głos po drugiej stronie był spokojny, rzeczowy. Kancelaria Kubiak. Słucham? Dzień dobry. Nazywam się Klara Nowicka. Dostałam list od mojej babci, Anieli Nowickiej. Zostawiła mi pana dane. Zapadła chwila ciszy. Potem głos wyraźnie złagodniał.
Oczywiście, pani Klaro. Proszę przyjść jutro rano. Pani babcia przewidziała wszystko. Następnego dnia nie spałam praktycznie wcale. Przez całą noc przewracałam się w łóżku, myśląc o tym, co mogła zaplanować babcia. I co miał mi do przekazania mecenas Kubiak. Kamienica przy ulicy Szklanej była stara, z wysokimi sufitami i zapachem starych ksiąg unoszącym się w powietrzu. Gdy weszłam do środka, starszy mężczyzna w okularach uniósł wzrok z nad dokumentów. Pani Klara? Proszę usiąść. Usiadłam naprzeciwko, serce waliło mi jak młot. Pani babcia, zaczął powoli, przewidziała, że po jej śmierci mogą pojawić się nieporozumienia dotyczące majątku. Dlatego już dwa lata temu sporządziła u mnie testament, który jednoznacznie wskazuje jedynego spadkobiercę. I kto nim jest? Zapytałam, choć serce już przeczuwało odpowiedź. Uśmiechnął się delikatnie. Pani. Zamarłam. Ale ojciec, on powiedział, zająknęłam się. Tak. I właśnie dlatego wszystko jest tak jasne. Pani babcia wiedziała, że może dojść do prób podważenia jej decyzji. Ale testament jest legalny, potwierdzony, podpisany przy dwóch świadkach i zarejestrowany. A ojciec? Czy on coś dostaje? Zapytałam cicho, czując, jak gardło mi się ściska. Mecenas pokręcił głową. Nie. Został całkowicie pominięty. I nie sądzę, by miał podstawy, by ten testament podważyć. Zwłaszcza, jeśli rzeczywiście złożył pisemne oświadczenie, że nie uznaje pani za córkę. Spojrzałam na niego z niedowierzaniem. Czy to możliwe, że jedno zdanie ojca, wypowiedziane z pogardą i podpisane w pośpiechu, właśnie odebrało mu całą możliwość walki o spadek? Wyszłam z kancelarii z dokumentami w ręce i uczuciem, którego nie umiałam jeszcze nazwać. To nie była radość. To było uwolnienie. Ale też smutek. Głęboki, cichy żal za rodziną, której nigdy naprawdę nie miałam. Minęły dwa dni, odkąd opuściłam kancelarię mecenasa Kubiaka. Dwa dni, podczas których moje myśli krążyły w zamkniętym kręgu, wspomnienia, decyzje, list babci i ten jeden podpis ojca, który, choć napisany w gniewie, teraz ważył więcej niż kiedykolwiek mógł przewidzieć. Dokumenty przechowywałam starannie w szufladzie, jakby były zbyt cenne, by leżeć na wierzchu. Wiedziałam jednak, że to nie one są najcięższe. Najcięższy był moment, który się zbliżał. Musiałam stanąć z ojcem twarzą w twarz. Musiałam powiedzieć mu, że to ja, nie on, nie Halina, nie jej syn, jestem jedyną osobą, której babcia powierzyła cały swój dorobek życia.
I że tym razem nie mogę się cofnąć. Zastałam go w ogrodzie. Siedział przy drewnianym stole, przeglądał jakieś papiery, popijając kawę. Słońce oświetlało jego siwiejące włosy, ale w spojrzeniu wciąż miał ten sam chłód, z jakim traktował mnie od lat. Chciałam porozmawiać, powiedziałam, siadając naprzeciw. Spojrzał na mnie z niechęcią, jakby już wiedział, co nadchodzi. Jeśli chodzi o babcię, zaczął. Właśnie o nią chodzi, przerwałam spokojnie. Byłam u mecenasa Kubiaka. Zmarszczył brwi. Na chwilę zamarł, a potem uśmiechnął się krzywo. Aniela miała różne pomysły. Wiem, że cię lubiła, ale chyba nie sądzisz, że... Zostawiła mi wszystko, powiedziałam bez wahania. Cały majątek. Mieszkanie, ziemię, oszczędności. Wszystko. Uśmiech zniknął. W jego oczach pojawiło się niedowierzanie. A potem coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam, strach. Co ty mówisz? Zapytał cicho. Testament został sporządzony dwa lata temu. Jest ważny. Potwierdzony przez świadków i notariusza. To niemożliwe. Nawet jeśli jestem jej synem. Tak, przerwałam. Ale to nie wystarczyło. I jest jeszcze coś. Wyciągnęłam z torebki złożoną kartkę. Tę, którą sam podpisał. Położyłam ją przed nim, nie spuszczając wzroku z jego twarzy. Czytał w milczeniu. Każde słowo, które sam napisał, zdawało się palić go od środka. Podniósł wzrok. W oczach miał gniew, ale nie był już pewny siebie. To był impuls. Nie sądziłem, że... Że to się obróci przeciwko tobie? Zapytałam. Że twoje własne słowa staną się dowodem? Przez chwilę oboje milczeliśmy. Tylko wiatr poruszał liśćmi drzew. A potem powiedział coś, czego się nie spodziewałam. Twoja matka. Nigdy nie chciałem. Zaczął, ale urwał. Nie dokończył. I może dobrze. Bo cokolwiek miał powiedzieć, nic nie mogło już naprawić przeszłości. Tego wieczoru Halina przyszła do mojego pokoju. Jej twarz była spięta, oczy chłodne jak zawsze, ale głos tym razem inny. Prawie błagalny. Twój ojciec nie jest sobą, powiedziała. To wszystko go przerasta. Przemyśl to. Można jeszcze dojść do porozumienia. Nie musisz odbierać mu wszystkiego. Spojrzałam na nią spokojnie. On sam się tego zrzekł. I wiesz dobrze, że nie chodzi tylko o majątek. Nigdy nie chodziło. Zostawiłam ją samą. Bo w tej jednej chwili zrozumiałam, że nie jestem już tą samą dziewczyną, która przez lata szukała akceptacji. Wieści rozeszły się szybko.
Rodzina, dalsi krewni, sąsiedzi, wszyscy wiedzieli, że babcia Aniela zostawiła wszystko wnuczce, a nie synowi. Komentarze były różne. Niektórzy uważali to za sprawiedliwe. Inni za zdradę. Ale ja nie potrzebowałam ich opinii. Potrzebowałam tylko jednej rzeczy – zamknąć ten rozdział. W kolejnych dniach w domu zapanowała cisza, która nie miała nic wspólnego ze spokojem. To była cisza ciężka, napięta, pełna słów niewypowiedzianych, oskarżeń bezgłośnych, spojrzeń unikanych. Ojciec prawie się nie odzywał. Chodził po domu wolniej niż zwykle, zamykał się w swoim gabinecie na długie godziny. Halina udawała, że wszystko jest po staremu, ale wyczuwałam jej nerwowość w każdym ruchu, w każdym głębszym oddechu. A ja? Ja próbowałam żyć. Ale to nie było proste. Nie spodziewałam się, że po wszystkim, po tym jak prawda wyszła na jaw i sprawiedliwość, przynajmniej ta prawna, została przywrócona, poczuję pustkę. Myślałam, że będę czuła satysfakcję. Ulgę. Może nawet tryumf. Tymczasem czułam się jak dziecko, które wygrało grę, ale straciło rodzinę. Codziennie mijając ojca na korytarzu, przypominałam sobie nasze wspólne chwile, nieliczne, ale cenne. Jak kiedyś, gdy miałam osiem lat, nauczył mnie jeździć na rowerze. Jak naprawiał mój piórnik szkolny, niezdarnie, ale z zaangażowaniem. Jak potrafił czasem, zupełnie niespodziewanie, położyć mi rękę na ramieniu i powiedzieć, dasz sobie radę. Te wspomnienia uderzały mnie z siłą, której się nie spodziewałam. Pewnego wieczoru usłyszałam ciche pukanie do drzwi mojego pokoju. Otworzyłam je i zobaczyłam ojca. Stał zgarbiony, jakby ciężar lat nagle spadł mu na plecy. W ręku trzymał kopertę. Czy mogę? Zapytał cicho. Kiwnęłam głową. Wszedł, usiadł na skraju łóżka, a ja usiadłam naprzeciw. Między nami było kilka kroków. I lata niezrozumienia. Nie jestem dobry w takich rozmowach, zaczął. Wiem, że zawiodłem. Wiem, że byłem nieobecny. Że pozwoliłem Halinie zdominować ten dom. Że nie broniłem cię, kiedy trzeba było. Spojrzał mi w oczy. Po raz pierwszy od bardzo dawna. Ale mimo wszystko, zawsze myślałem o tobie jak o mojej córce. Zacisnęłam dłonie na kolanach. Te słowa, wypowiedziane tak późno, brzmiały jak spóźnione przeprosiny na pogrzebie. Wtedy, gdy to powiedziałeś, że nie jestem twoją córką, zaczęłam cicho, to nie był pierwszy raz, kiedy czułam, że naprawdę tak myślisz. Ale był to pierwszy raz, kiedy to usłyszałam. Ojciec pokiwał głową. Nie oczekuję przebaczenia. Wiem, że nic już nie naprawię. Ale chciałem ci zostawić to. Podał mi kopertę.
To nie testament. To tylko list. Kilka słów od ojca. Jeśli jeszcze mogę tak się nazwać. Wzięłam kopertę, ale nie otworzyłam. Jeszcze nie byłam gotowa. Ojciec wstał i skierował się do drzwi. Ale zanim wyszedł, zatrzymał się i powiedział. Cokolwiek zdecydujesz, wiem, że babcia miała rację. Drzwi zamknęły się cicho. A ja zostałam sama, z listem, z przeszłością i z pytaniami, które nie dawały mi spokoju. Następnego dnia Halina i jej syn zniknęli z domu. Bez słowa. Ich rzeczy zniknęły z szaf, z półek, z kuchennych szuflad. Zostawili tylko milczenie i kilka pustych wieszaków. Dowiedziałam się od sąsiadki, że wyjechali do jej rodziny w Krakowie. Podobno Halina była wściekła. Ale nie próbowała się ze mną kontaktować. I może to lepiej. A ojciec? On został. Sam. I chyba po raz pierwszy w życiu naprawdę zrozumiał, co to znaczy. Wieczorem otworzyłam list. Był krótki. Klaro. Nie proszę o przebaczenie. Wiem, że na nie nie zasługuję. Ale chcę, byś wiedziała, że twoja matka kochała cię ponad wszystko. I że ja po swojemu też cię kochałem. Tylko nigdy nie umiałem ci tego powiedzieć. Przepraszam. Za wszystko. Twój ojciec. Czy płakałam? Tak. Ale nie z żalu. Z ulgi. Bo choć nie wszystko dało się naprawić, to przynajmniej coś zostało wypowiedziane. Coś, czego czekałam przez całe życie. I może to był początek mojego prawdziwego końca z tą przeszłością. Minęły trzy tygodnie. Dom, w którym spędziłam niemal całe życie, wydawał się teraz pusty w sposób, który nie dawał ulgi. Cisza, która dawniej była przytłaczająca, dziś miała zupełnie inny wymiar, nie była już narzędziem chłodu, lecz tłem dla mojego wewnętrznego spokoju. W pokoju ojca paliła się lampka. Od czasu odejścia Haliny i jej syna rzadko wychodził. Nie próbował niczego cofnąć. Nie prosił o rozmowę. Ale też nie unikał. Żyliśmy pod jednym dachem jak dwie dusze, które łączyła przeszłość, lecz nie teraźniejszość. Któregoś ranka zapukałam do jego drzwi. Otworzył niemal natychmiast. Był blady, zmęczony, ale nie zaskoczony moją obecnością. Jadę jutro, powiedziałam cicho. Nie zapytał dokąd. Chyba wiedział, że to nie miało znaczenia. Czy wrócisz? Zapytał tylko. Zastanowiłam się. Może. Ale nie tutaj. Nie do tego, co było. Skinął głową. Rozumiem. Chciałam coś jeszcze powiedzieć, ale zabrakło słów. I chyba nie były potrzebne.
Zamknęliśmy tę rozmowę spojrzeniem, niepełnym, lecz wystarczającym. Wyjazd zaplanowałam w prosty sposób. Sprzedałam część majątku, który odziedziczyłam po babci, jej mieszkanie w centrum miasta. Pozostawiłam dom rodzinny ojcu, bez walki. Nie dlatego, że czułam się z nim związana, ale dlatego, że chciałam odejść z godnością. Nie potrzebowałam zwycięstwa materialnego. Potrzebowałam spokoju. Przeprowadziłam się na północ kraju, do małego miasteczka nad jeziorem, gdzie kiedyś spędzałam wakacje z mamą. Wynajęłam niewielkie mieszkanie, zaczęłam pracę jako bibliotekarka w lokalnym ośrodku kultury. Każdy dzień zaczynałam od spaceru brzegiem wody. I po raz pierwszy od bardzo dawna oddychałam pełną piersią. Z czasem zaczęłam odbudowywać siebie. Nie przez spektakularne zmiany, lecz przez rzeczy najprostsze, uśmiech sąsiadki, ciepłą kawę o poranku, ciszę bez napięcia. Pisałam listy do babci, które chowałam do szuflady, tak, jakby wciąż mogła je przeczytać. Nie szukałam zemsty. Nie szukałam już uznania. Znalazłam coś więcej, akceptację. Pewnego dnia, kilka miesięcy później, otrzymałam list. Bez nadawcy, ale pismo rozpoznałam od razu. Klaro. Dom stoi pusty. Czasem myślę, że ściany mnie słuchają, ale milczą tak jak ty. Żałuję każdego dnia, który przegapiłem, kiedy mogłem cię objęci, a zamiast tego odwracałem wzrok. Nie oczekuję, że wrócisz. Ale jeśli kiedyś zapukasz do tych drzwi, nawet przez chwilę, ja otworzę. Twój ojciec. Złożyłam list ostrożnie. I choć nie płakałam, czułam ciężar tych słów. Ale nie czułam się już odpowiedzialna za jego ból. Nie należało już do mnie, by go uleczyć. Dziś mam trzydzieści cztery lata. Żyję spokojnie. Bez wielkich scen, bez dramatów. Nie potrzebuję, by świat wiedział, jak bardzo zostałam zraniona. Wystarczy, że ja wiem, że się z tego podniosłam. Nie wiem, co dalej z ojcem. Może kiedyś jeszcze się spotkamy. Może nie. Ale wiem jedno, nie jestem już tą samą dziewczyną, która czekała na jego uznanie. Teraz już wiem, kim jestem. Jestem wnuczką kobiety, która kochała mnie ponad wszystko. Jestem kobietą, która przetrwała. I to wystarczy. W życiu nie zawsze dostajemy to, na co zasługujemy, zwłaszcza od tych, od których oczekujemy najwięcej. Ale każdy z nas ma prawo powiedzieć dość. Każdy z nas ma prawo odejść, nie z nienawiści, lecz z miłości do siebie samego. Bo prawdziwe dziedzictwo nie leży w majątku. Leży w pamięci, w godności, w decyzji, by już nigdy nie pozwolić innym definiować naszej wartości.